Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody, naszych zmagań jako demon Mammon, władca chciwości. Oczywiście jest to kolejny odcinek Crusader Kings trzy na modzie Książęta Ciemności. W ostatnim odcinku tak naprawdę prawie nic nie zrobiliśmy, a tak naprawdę to był taki całkiem mocny i rozbudowany wstęp do tego, co demony generalnie w tym świecie robią. A mogą robić naprawdę dużo. Oczywiście na początku coś tam sobie budujemy, ale kiedy już to sobie wybudujemy, to będziemy mogli się wziąć za prawdziwą robotę. Co my tutaj mamy? Mamy wielkiego człowieka, Antoni z Padwy, patron zagubionych. Chociaż nie wiem, co my możemy z takim człowiekiem zrobić, ale na nasz dwór na razie go zaprosimy. Co z takimi ludźmi można robić? A co on tu cholera chce ode mnie? Kto tu próbuje go ode mnie odebrać? Święty Regis z Prowansji. Regisie, idź w cholerę. Yy, nie wiem, po co mi w ogóle ci ludzie są, co ja mogę z nimi zrobić. Na razie sobie jednego wezmę. Mogę z nich generalnie robić tak jakby swoich kultystów, nazwijmy to. I jest to jakiś sposób właśnie postępowania. Tylko żeby robić sobie kultystów, to ja potrzebuję znacznie więcej pobożności. Pasowałoby wyruszyć na jakąś wojnę, więc trzeba zrekrutować jakichkolwiek żołnierzy, jakiekolwiek oddziały, które nam w ogóle pozwolą tą wojnę wygrać, jakąkolwiek. Żeby wygrać jakąkolwiek wojnę, to my potrzebujemy jakichś demonów. Najlepiej by było oczywiście zainwestować w te serwitory wojenne, szczególnie potężna jednostka, którą jakbyśmy kupili, to naprawdę na długo by ona nam służyła. Chociaż Lucifergia, potężna jednostka krwawych ogarów, aż sto pursuta, to pięknie by niszczyło wszelakie jednostki, które na przykład są łucznikami, czy coś w tym stylu. I ogólnie niszczyłoby to oddziały wroga. To może to byłoby chwilowo lepsze niż ci serwitorzy wojenni. Jednakowoż widzę, że ci serwitorzy są tańsi w utrzymaniu. No to jednak trzeba się wstrzymać na to, żeby sobie kupić po prostu te wielkie demony, które na pewno będą siały wielkie zniszczenie. W końcu udało się wybudować bastion w Genui, to teraz możemy kombinować, co by tu dalej sobie móc stawiać. Ja najchętniej zainwestowałbym w coś, co pozwoli nam zarobić, więc rozniesienie kultu do arystokratów byłoby stosunkowo mądre, bo to naprawdę pozwoli nam zarobić. I też taniej tutaj budować, co też jest wartościowe. Ale z tego, co ja widzę, to generalnie nie opłaca się budować póki co nic, bo na wszystko trzeba wydać pobożność, a my pobożność obecnie zbieramy, żeby oczywiście postawić ten jeden oddział tych serwitorów wojennych, którzy zaraz powstaną dosłownie w kolejnym miesiącu. Otóż w tym momencie już powstają, to teraz tylko niech się oni w pełni zbudują i będziemy mogli iść na wojnę.
Dobra, już serwitorzy są w pełni zebrani, rzućmy ich może w ogóle do Genui, żeby tutaj zdobyli jeszcze więcej bonusów. I teraz już naprawdę jesteśmy potężni. Ta jedna jednostka ma w sobie znacznie więcej siły niż cała nasza armia przecież wcześniej wzięta, naprawdę, to nawet nie ma co porównywać. Więc w tym momencie już możemy wziąć nasz punkt zebrania armii właśnie tutaj do świątyni w Sawonii i wypowiedzieć wojnę teraz mumiom z Monferratu. Nie wiem do cholery, co tutaj robią mumie i co tutaj robią starożytni Egipcjanie, spowinaceni skądinąd z królem Horusem, który też jest mumią oczywiście, no ale no niemniej yy, długo oni tutaj akurat sobie nie posiedzą, bo my idziemy już ich zlikwidować. I kto prowadzi armię? My sami osobiście tę armię prowadzimy. To całkiem interesujące. Yy, powiedzmy, może właśnie prowadzimy tą armię idąc tam w naszym naczyniu, no ale niemniej głupio to wygląda, jak my rzeczywiście tam idziemy. Więc dobra, no bitwa idzie ciężko, jednak wielka potęga naszej armii ledwo daje nam no, zwyciężyć, no ale mimo wszystko my się broniliśmy i jednak ostatecznie zwyciężamy. Znaczy broniliśmy się? No w sumie nie, to my atakowaliśmy. No ale dobra, o, teraz idzie nam już znacznie lepiej. Kolejne zwycięstwo i teraz już mamy zwycięstwo nam zagwarantowane. Więc jest już dobrze. Prawdopodobnie większym problemem było to, że wtedy zaatakowałem przez rzekę i stąd miałem jeszcze większe, min- yy, jeszcze większe minusy. A oni teraz jak atakują właśnie przez te polany, próbując obronić się przed armią z Tortony, no to już mamy oczywiście minusy mniejsze, kiedy oni ten manewr wykonują, więc jest stosunkowo dobrze, no ale wiadomo, będą nas trochę tutaj prześladować, ponieważ no cóż, nic innego do roboty nie mają. No i dobra, oblężenie zwyciężone i to czas na początek właśnie naszych podbojów. Więc zajmujemy tę prowincję i teraz prowadzimy wojnę teoretycznie właśnie z tymi chłopkami z Tortony. No i cóż, mam nadzieję, że oni nas tutaj teraz nie zniszczą. Jakich żołnierzy oni mają? Oni mają tylko i wyłącznie, no dobra, no pospólstwo generalnie, czyli nic tutaj silnego. Jakbym ruszył, to bym teoretycznie przegrał. To ja nie ruszam, ja sobie będę tutaj siedział. Może oni ruszą na jakieś oblężenie i wtedy my będziemy mogli ruszyć z kontrofensywą. Czy ja dobrze widzę, że pani z Monako ma tutaj ziemię? No tak, ona trzyma sobie po prostu zwyczajnie zameczek tutaj. A może to ja chciałbym ten zameczek trzymać, a nie ona? Kurde, trzeba będzie potem jej to zabrać, ale to dopiero zaraz. Wpierw poczekam na ruchy ziomków z Tortony, albo w sumie nawet już teraz mogę za nimi ruszyć, bo jeśli zamierzają oblegać Genuę, no to może nawet coś z tego wyjdzie. Może nawet ich dogonimy? O, tak to wygląda, że mógł ich dogonić. A pewnie w defensywie to pokonamy ich na pewno z bardzo ładną przewagą. O, jednak widzę, że jednak wcale takiej przewagi nie ma. Nie wiedzieć czemu ci serwitorzy jednak nie robią aż takich wielkich obrażeń, a wydawało mi się, że jednak będę robił obrażenia ładne. Czemu tak jest?
No chyba że problem jest taki, że oni są wampirami, a wampiry nas tutaj masakrują tymi swoimi rycerzami. To też jest możliwe. No, tak czy siak ostatecznie wygraliśmy, ale z wielkim trudem. I to jest prawdopodobnie największy problem, bo w sumie tak, wampiry, jak możemy pamiętać, mają bardzo silnych żołnierzy, znaczy tfu, rycerzy. Tam średnio jest tak koło dwudziestu prowesa, a jak się już mocniej rozwinie swój krajek, to spokojnie mają właśnie ci rycerze tak koło nawet dwudziestu, dochodzące nawet do trzydziestu, mówiąc o takich trochę bardziej rozwiniętych, że oni rzeczywiście będą tymi rycerzami. A my generalnie na rycerzy, no niestety nie możemy za bardzo liczyć. Są jacyś pojedynczy, na przykład tutaj Dorian, ale to nie jest nic jakkolwiek interesującego, więc teraz tak naprawdę jedyne, co możemy zrobić, to no cóż, zregenerować się z nadzieją, że przy kolejnej bitwie będziemy silniejsi. Yo, córka mi się urodziła! Jak? W jaki sposób? Jak ja żem to uczynił? W ogóle z kim? Ermengilda. A, to tak działa, czyli kiedy na przykład nasz host sobie robi dzieci, to on wtedy zostaje naszym dzieckiem. Aha, czy moim dzieckiem, tak jakby z niej. To działa trochę dziwnie, ale okej. Jak widzimy, to dziecko, które się urodziło, jest Laham. Generalnie ten dzieciok też prawdopodobnie może pierdzielnąć podczas obecnej zarazy na świecie, ponieważ zawsze na początku ktoś strzela tą jakąś zarazą antywilkołaczą i jest tragedia. Jak to wygląda naprawdę na świecie? No w taki sposób, dlatego to wyłączyłem. No ale generalnie to jest tragedia, bo ta zaraza jest znowu na całym świecie. I nam te dziecioki teoretycznie teraz mogłyby poumierać. Ja oczywiście zapraszam na dwór, bo to moje dziecko jest. Proszę mi na dwór je tutaj przynieść, bo ja będę je wychowywać. Więc proszę tutaj, o, mogę cię wychowywać? Educate child, oczywiście. Zmienię ci wiarę, żebyś był godnym wyznawcą chciwości. Trochę smutne, że dzieciak okazał się być przygarbiony tak jakby od urodzenia, ale co ciekawe, ma on aż dwie różne cechy takie, które coś mówią o jego pochodzeniu, więc ma on krew zarówno tych ferii, tych wróżków nazwijmy to, jak i również demonów. Interesujące. Dobra, zdobyliśmy kolejną prowincję wroga, co oznacza, że wygrywamy wojnę i on nam troszeczkę płaci w zadośćuczynieniu. Dobra, trochę żeśmy tutaj osiągnęli. Ważne, że dostaliśmy prestiżu i to się w sumie liczy, bo prestiż jest oczywiście użyteczny dla nas. Co pięć lat my w ogóle również możemy szukać pomocy od dusz, więc zobaczmy, co w ogóle ta interakcja może nam dać. Trochę mi tu skrzydła wchodzą w drogę, ale my tu generalnie gadamy z panią, która jest naszym kapelanem, która odpowiada za kult lokalny, że tak to nazwę. Więc możemy naprawdę dać dużo pieniędzy po to, żeby przyciągnąć uwagę jakiegoś potężnego ducha, albo po prostu wydać mało, licząc, że coś się stanie. Dobra, i zobaczę, co się stanie. Nic się nie stało. Okej, interesujące. Może trzeba dawać dużo. Generalnie prawdopodobnie, jak i też ostatnio, problem jest taki, że my musimy mieć jakieś sposoby na pozyskiwanie, a bardziej na zbijanie sobie stresu.
Ponieważ jak się nie nauczymy zbijać sobie stresu, to będziemy mieć często załamania nerwowe. Nie wiem, jak załamania nerwowe wpływają na demony, ale można by powiedzieć, że nie chciałbym się o tym przekonywać. Wydaje mi się, że niegłupie będzie zinfiltrowanie kultów teistów, ponieważ oni pozwolą nam zdobywać większe ilości pobożności, a wydaje mi się, że pobożność będzie dla nas chyba głównym zasobem, główną walutą, więc w to też trzeba zainwestować. Mamy nasze pierwsze załamanie psychiczne i możemy albo wydawać pieniądze na potęgę, czego bardzo byśmy nie chcieli, albo możemy zostać pijakami. W sumie to nie jest aż takie złe. Oczywiście to będzie minus dwa do stewardshipa, ale aż tak dużo nam tego stewardshipa nie jest potrzebne, więc możemy nawet zostać chlejusami, no chyba że stwierdzimy, że załamanie nerwowe będzie dalej trwało, ale chyba lepiej będzie być chlejusem. O, ciekawe, Piran już tutaj skończył ładowanie tego paska i teraz możemy się skontaktować z cieniami. Jak to do końca działa? Ciężko powiedzieć, ale no w sumie no, ciekawe. Możemy jako demon rozkazać im, by się nam demony pokłoniły. Wtedy dostajemy no lepsze relacje z demonami, Dark Kingdom. Ciekawe, czy takowe się gdziekolwiek tutaj znajdują. Generalnie duchy to kreatury skupione i kłótnie z nimi mogłyby zabrać dużo czasu. Ale jak widać, wykorzystujemy swój autorytet jako demona, no i cóż, dogadaliśmy się z nimi, ale chyba nic nam to w ogóle nie dało. Co ciekawe, więc no cóż, nic z tego nie mamy. Więc tak naprawdę już mógłbym kazać Piranowi, by się w sumie już niczym tutaj nie zajmował, bo w sumie to po co? Czas po raz kolejny coś sobie podbić, tym razem hrabstwo Cuneo. Generalnie tutaj lokalny La Sombra nie ma w zasadzie żadnych żołnierzy, więc jest tak naprawdę bardzo łatwym dla nas celem. Ale widzę, że wyjątkowo ten pan zatrudnił sobie najemników, co oznacza, że możemy i tak tą wojnę wygrać, znaczy tą bitwę wygrać. Więc jednak jego słabość wciąż jego słabością pozostaje. Umarła nam żona. To bardzo smutne. Generalnie w zasadzie wiele to nie zmieniło, bo i tak y, nie ma z tych żon żadnego pożytku. Ale możemy sobie jakąś kolejną znaleźć w sumie. U, co ciekawe, znalazłem tutaj inną demonicę, którą bardzo chętnie bym w sumie wziął do siebie. Zapraszam! Gremory, królewno rozkoszy. Taką żoną na pewno nie ma co pogardzić, więc dwa demony się teraz ze sobą jednoczą i ta już na pewno nam nie umrze, a przynajmniej mam taką nadzieję. O, przyszła tutaj jako jakiś chłop. Nie no super, ja nawiedzam ciało baby, ona nawiedza ciało chłopa. Kiedy ja jestem chłopem, ona jest babą, chociaż chyba u nas jako demonów nie ma koncepcji płci, więc w sumie nie ma to znaczenia chyba. Ale chodzi o to, jak teoretycznie wyglądamy. No cóż, co to dużo mówić. Dobra, skończmy tą bitwę już tutaj, żeby była ona skończona już tak na wieki wieków. Oj, widzę, że idzie tutaj armia z Ferrary. Słaba, bo słaba, ale idzie.
Więc trzeba będzie zwracać na to uwagę, żeby nie zostać przez nich zmasakrowanymi. Ale wydaje mi się, że nasza armia i tak jest już wystarczająco silna, więc chyba nawet nie ma już co o tym myśleć. No kurde, ile na tych pieniędzy chcę niby, no ileż mam w to inwestować, już dejże ty mi spokój, już tyle pieniędzy w to wsadziłem, już więcej ci nie dam. Bo generalnie kazałem uszyć ten, jakiś śmieszny dywan. I ten dywan jak się uda go uszyć, to będzie może dobry. Trochę tam już bonusików dostaliśmy do jego jakości, więc powinien być spoko, ale już całkiem dużo stresu się już na nim nabiło, niestety. O, widzę, że ci tutaj zaraz się połączą, żeby nas dojechać, ale chyba nie damy im szansy, bo zaczynamy szturmować mury i wygrywamy właśnie pod Cuneo. Oblężenie trwało całkiem długo i na szczęście nie musiałem zdobywać tego zamku, bo byłoby jeszcze gorzej. Więc w takim razie zajmujemy sobie kolejną prowincję, no i super. I tutaj kogo teraz mamy? Tutaj siedzi sobie Anterio Saluzzo. Kimże jest ten Anterio? Czemu większość wasali, których tutaj dostajemy, to są fae, wróżkowie? No dlaczego? No nie rozumiem. Okej, są oni infernalistami, demonologami, okej, rozumiem to, ale generalnie nie rozumiem, dlaczego prawie wszyscy są jakimiś fae. Tutaj na przykład mamy panią, która kiedyś była łowcą, no okej, rozumiem. A tutaj, co ciekawe, jest wampir Gandolfo. Tylko on oczywiście jest podwładnym naszego wasala. Do końca nie rozumiem, co się tutaj dzieje. Co ciekawe, wraz z podbiciem Asti od razu nam się zbudował tutaj już mały bastion. To całkiem przyjemne, bo dzięki temu już dostajemy bonusy z naszego dreada. Tylko warto byłoby tego dreada budować jeszcze bardziej, bo mamy go póki co tylko trzydzieści, a to jest jeszcze mało. I tak wygląda dywan, który nam zrobiono. Jest on stosunkowo spoko, więc teraz wypada go sobie tylko powiesić. Czy my mamy w ogóle baner naszej dynastii? Otóż nie mamy. No to dobra, niech se to wisi tutaj w tym kącie. Kolejne naczynie nam umarło, musimy teraz coś wymyśleć. Co by tu zrobić? Możemy albo zamieszkać w dywanie, który jest tutaj uszyty. Interesujące. Możemy też po prostu związać się z ziemią, na której mieszkamy. Ale to mniej ciekawe akurat. Albo zwyczajnie dalej będziemy nawiedzać baronową Fortunatę, naszą szpiegmistrzkę. No okej, no chyba to ma najwięcej sensu. Trzeba będzie chyba pomyśleć o tym, żeby rzeczywiście skupić na, no cóż, poszukiwaniu większej ilości kultystów, bo póki co to jest bieda straszna. Nam się kultyści już powoli kończą, znaczy dobra, nie kończą nam się, a nie, to działa trochę tak, że na tych terenach, które podbijamy, to mamy tych kultystów, ale tam, gdzie podbici nie są, no to kultystów nie ma. Rzeczywiście posiadanie dużej ilości pieniędzy może się przydać do budowy swojego kultu, bo wtedy będziemy mogli budować sobie jakieś kolejne miasta, świątynie i tym podobne, żeby tam jakichś swoich kultystów ustanawiać. A przynajmniej przy podboju tak to działa, a czy działa to normalnie, to ciężko mi powiedzieć. Turynu na razie nie podbijemy, Tutaj chyba też będzie ciężko. Nie, nie będzie ciężko. Sans Glory Sept. Mamy tu jakieś królestwo wilkołacze, które obecnie, jak widać, ma gigantyczne problemy, czy to wewnętrzne, no ogólnie ma wielkie problemy. No to chyba głupie by nie było, gdybym ja wziął i zwyczajnie ich najechał o tą jedną prowincję i pewnie razem z czasem bym tą wojnę wygrał, więc w sumie tak sobie to zrobię. Armię powołuję, no i w sumie tylko tu wmaszeruję, zajmę te dwie prowincje i będę mógł się wycofać, bo w sumie więcej nic nie potrzebujemy. Mają tutaj aż trzy takie postawione plemiona, które padają praktycznie ekspresowo. A ile by to trwały te szturmy? Szturmy, oj, są krwawe, to jednak bym nie chciał tego szturmować. No generalnie trzy szybkie oblężenia i spokój, więc typ wojny wymarzony. Teraz spróbuję kusić właśnie pana Antoniego z Padwy i niestety kuszenie się go nie udało. No cóż, próbujemy z kimś innym. W końcu żem zdobył te trzy forty, co mi daje czterdzieści jeden warscora. Teraz zostaje tylko chwilę poczekać, chociaż widzę, że nawet tutaj przychodzą ci żołnierze z tego kraju wilkołaczego, to nawet byśmy mogli z nimi zawalczyć. Nas jest tysiąc, ich jest sto, raczej to zwyciężymy. Nie wiem, czemu gra mi mówi, że my to możemy przegrać, chociaż teraz trochę się boję, jak ja to widzę. Więc ja może się wycofam, nie ma po co ryzykować. Jakoś niezbyt w to wierzę, że my to przegramy, no ale dobra, wchodzę i jak to będzie wyglądać? Czy my rzeczywiście możemy to przegrać? No, jednak nie, to nie wiem, czemu nam mówili, że my to możemy przegrać. Generalnie zwycięstwo i to chyba była cała ich armia, ponieważ do tej armii to nie praktycznie nie mieli w ogóle. Przez co, no cóż, wojenka jest już po naszej stronie. pięćdziesiąt warscora dosłownie z rozbicia im stu żołnierzy. Taka sytuacja, no cóż, takie są skutki bycia słabym. W wyniku załamania nerwowego będziemy musieli teraz jeszcze pozyskać cechę osoby poirytowanej, przez co będziemy się teraz wydzierać na przeróżne osoby, żeby tracić stres. Generalnie jest to dla mnie przyjemne. No minus dwa do dyplomacji zawsze będzie bolesne, no ale no cóż, tak już musi być. Wypadałoby rozszerzyć nasze wpływy oczywiście do arystokracji, dzięki czemu zaczniemy znacznie więcej teraz zarabiać. W dodatku budowy będą tańsze. Kolejne nasze naczynie wzięło i umarło. Kogo tym razem moglibyśmy wziąć i nawiedzić? Baron Rambaldo. On zdaje się być, no też beznadziejny, chociaż on jest fae, przez co on może troszeczkę dłużej pożyć teoretycznie. A gdyby udało mu się znaleźć jeszcze jakąś żonę, chociaż on jest beznadziejny, więc bonusy z niego będą słabe, ale dobra, weźmy na razie jego jako naszego hosta i teraz może dogadajmy się z nim tak, żeby on dostał może jakąś żonę. Na przykład w ten sposób, chociaż nie, ta jest za młoda, znaczy no za stara, że to dzieci z tego nie będzie. Niestety na moim dworze są same stare kobiety, więc niestety baron Rambaldo żadnej sobie żony nie znajdzie. To bardzo smutne. A teraz próbuję panią Klaudię omamić i czy mi się to uda? Yy, nie udało się. No trochę to w ogóle, no nie udają się te rzeczy, nie udają się. Chociaż z tego co ja widzę, to ja sługi mogę generować bez problemu, zwyczajnie jeśli wykorzystam siedemdziesiąt pięć prestiżu. No to dobra, kogo ja tu mam na swoim dworze takiego fajnego? Na pewno fajny jest Antoni z Padwy. No to dobra, ty, a nie możesz, ponieważ musiałby być naszej religii. Okej. A czy mogę go nawrócić? Nie mogę, ponieważ musiałby być kultystą. A żeby był kultystą, to musiałbym go uznać za kultystę. A żeby go uznać za kultystę, to musiałby mieć dobrą o nas opinię, jak i również nie mieć tej cechy właśnie hojności. No to to już w ogóle jest głupota. Czyli Antoni z Padwy nie będzie przez nas włączony do naszego kultu, ale za to na przykład Beatrice Assisi, to ona być może mogłaby być włączona. Ale ona za to jest zelotką, czyli również naszym kultystą nie mogłaby zostać. Generalnie to z tego co ja widzę, to na samych kretynów, żebym tutaj natrafił. Znaczy nie kretynów, generalnie same osoby nijak dla nas wartościowe, że tak powiem, w ten sposób. Ale z tego co ja widzę, to właśnie Gremory, nasza żonusia, również demonica, może zostać naszą kultystką. I to jest już coś jakkolwiek sensownego i w ten sposób zmieniliśmy jej religię oczywiście na tą chciwość, więc nie popiera już ona lubieżności, a chciwość. I w sumie mądre będzie zaproszenie jej do naszej konspiracji, bo w sumie ma to sens. Więc w takim razie już w ramach kultystów jej tutaj nie ma. A nie, jest tutaj, oczywiście, dobra, czyli wszystko jest git. I skoro jest naszą kultystką, to ja mogę coś z nią zrobić? Generalnie fakt, że jest ona naszą kultystką, nic nie zmienia, ale co ciekawe, jeśli byśmy poznali jej prawdziwe imię, to moglibyśmy wtedy zacząć ją szantażować i ją z nami związać. To by było interesujące, ale no wpierw trzeba by jednak poznać to jej prawdziwe imię. To jest akurat kwestia biblijna, czy jakoś tak, tudzież może apokryfowa, że demona można wezwać i trochę tak jakby z nim porozmawiać, jeśli zna się jego prawdziwe imię. I to nie chodzi o imię, którym jest on znany, tylko jego takie prawdziwe imię. Tak samo jak też i Bóg ma mieć swoje prawdziwe imię, które rzekomo miała znać tylko Lilith, to też każdy inny demon też swoje prawdziwe imię posiada. Dobra, może pani Laura. Czy pani Laura chce zostać naszą kultystką? Ona może być naszą kultystką. I w ten sposób dostajemy kultystkę. No, tak to działa. Widzę, że nawet młoda Felicita okazała się być naszą kultystką. To pewnie za sprawą jej matki. Ale czemu, dlaczego, to w sumie do końca nie rozumiem. O, widzę, że jednak Rambaldo wziął sobie żonę, co mnie bardzo cieszy, bo dzięki temu prawdopodobnie będzie mogło teraz powstać trochę lachamów. Więc bardzo mnie to cieszy, więcej dzieci dla nas. Okej, ale tych sług swoich, tych naszych tralów, to my możemy mieć najwyżej tylko czterech i pewnie jest to też zależne od naszych statystyk dyplomacji, których akurat my mamy mało, ponieważ no tak jesteśmy tutaj nastakowani minusami. No to rozumiem już, o co tutaj chodzi mniej więcej. Pytanie, czy my z tych tralów cokolwiek dostajemy. Dobra, widzę pierwszą interakcję, jaką możemy zrobić z naszym sługą. Na początku możemy ogłosić jej duszę. Co to oznacza? Jeśli ta postać umrze w ciągu dziesięciu lat, to my możemy przyzwać ją do naszego dworu, kiedy właśnie ona umrze i wtedy zostanie ona cieniem. Interesujące. Czyli w ten sposób możemy tworzyć cienie. Okej, mamy coś tutaj jeszcze ciekawego.
Możemy skończyć pakt i wtedy ona przestanie być naszym tralem, okej. Co tu jeszcze możemy zrobić? No, w sumie tylko tyle. O cholipka, Lombardia nas najeżdża. No dobra, no to musimy się bronić przed Lombardią. Mam nadzieję, że mnie nie dojadą tak na fulla. Będę w stanie chyba ich pokonać, jeśli wejdą nam na oblężenie i wtedy my po prostu w nich sobie wejdziemy. Co tu trzeba zrobić, żeby się obronić bardziej efektywnie? W zasadzie no chyba nic. Mamy armię taką, jaką mamy. Rycerzy mamy jakich mamy, czyli beznadziejnych. W sumie jedyne co mogę zrobić, to dokupić sobie wyłącznie tych wojennych serwitorów, bo one są stosunkowo silne. A jakich żołnierzy w ogóle posiada mój wróg? On ma trochę wampirów, generalnie słabych, a całą masę to ma tutaj zwyczajnych skirmisherów. Więc na skirmisherów to chyba dobrzy będą kto? No w sumie nie wiem kto, bo nie mamy już kogo tutaj wsadzić. No to w sumie bez znaczenia. W sumie impy są na skirmisherów. No to dobra, no to... No to dobra, nic więcej tu już nie ruszam. Albo kupię sobie tych jeszcze serwitorów wojennych jednych, bo czemu by nie. W walnej bitwie to my ich nie pokonamy. Głównie przez tych rycerzy, to patrzcie, trzydzieści sześć kurde na przykład ten Gajusz Marceliusz. Zwyczajnie do tego nawet nie ma co podchodzić, to nas zniszczy. W takim razie jedyne co my możemy zrobić, to chyba po prostu powołać sobie armię i próbować nadążać z kontr oblężeniami. Czyli na przykład zająć tutaj Pawię i to chyba miałoby sens. I na przykład jak nam padnie Asti, potem je odbić, wtedy pięćdziesiąt war score'a, chociaż nie, to będzie dwadzieścia sześć. No nie widzę w ogóle potencjału na jakiekolwiek zwycięstwo tutaj w ogóle. Ci przerwali od razu mury, to nie szybko zapierdziela, tutaj idzie to dosyć wolno. Słabo jeszcze muru nie możemy przebić, to też w ogóle smutne. Rzuty kostką jakieś beznadziejne. No, w końcu się udało przerwać mur, no to szybki szturm, no i co? No i mamy warscora ile? dwadzieścia cztery, mało. Yy, za mało. Czyli tak, jakbyśmy w nich weszli, to nic by się nie udało, mamy za mało żołnierzy, byłby wpierdziel gwarantowany. To chodźmy no może na stolicę, na Milan, to może nam pozwoli coś osiągnąć. No i padło Asti, okej. Ale zaraz może szybko paść Milan, bo tu jest bardzo mało żołnierzy, więc chyba bez jakichś większych strat możemy im teraz zająć stolicę. Oni teraz idą na naszą stolicę, a my może szybko polećmy sobie właśnie teraz na to Asti, gdzie nie ma praktycznie garnizonu. To by trwało oblężenie dziewięć miesięcy, czyli jesteśmy w stanie chyba w ten sposób sobie poradzić. No to dobra, tutaj oblężenie trwa trzy miesiące, a jak padnie mur, to dosłownie dziewięć dni, osiem dni, okej. I w ten sposób mamy trzydzieści osiem warscora. W takim razie biały pokój, zgodzą się, ja chyba zwyciężę i chyba nic się złego nie stanie. On jest arogancki, więc dostanie trochę stresu, my nie jesteśmy aroganccy, więc biały pokój możemy przyjąć. Okej, w ten sposób możemy zwyciężyć, to nawet się opłacało nam, no i super. Więc udało się zrobić naprawdę perfekcyjnie.
Choć dało się to w sumie zrobić lepiej. Na pewno kupowanie tych serwitorów nie było dla mnie zbyt mądre, bo to jednak strata trochę piety. No ale no cóż, no w sumie to zredykuję, żeby tych pieniędzy nie tracić. No od razu lepiej finansowo. Tutaj te impy też są trochę bezużyteczne, no ale no w sumie no dobra, no póki są, to są. Te impy miałyby jakikolwiek sens, gdybyśmy oczywiście mieli jakiś bastion mocno rozwinięty, a tak póki co to jest oczywiście nie jakoś szczególnie wartościowe. I co ciekawe, lokalny Czerwony Zakon, Inkwizycji oczywiście, prawdopodobnie w tym momencie teraz przepada, ponieważ no przegrywa wojnę z Romanią, no i teraz, jak widać, Czerwony Zakon przepadł bardzo szybko. Prawdopodobnie też zaraz chyba może upaść zakon chyba tutaj na północy, chociaż nie, ten zakon jeszcze jakoś sobie radzi, ale i tak go pewnie tutaj Mitra dojedzie. I jeszcze mam tutaj dom von Murnau, kolejny zakon Inkwizycji, który prawdopodobnie też zostanie szybko dojechany, bo jest między Tremere a ziemiami Czarnego Krzyża. Udało się wbić w końcu jakiś punkcik w zarządzaniu, no to bierzemy Cutting Cornerstones i chyba dalej tutaj siedzimy, bo wydaje mi się, że pójście tutaj w Arkana czy w lore chyba nie ma sensu. Ale na dziś będzie to już chyba wszystko, trochę żeśmy podbili, nawet żeśmy się obronili przed znacznie silniejszym wrogiem, więc pozostaje nam tylko z optymizmem patrzeć na przyszłość. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!